Jak są alkoholicy, najczęściej biorę takie osoby właśnie żeby sprawdzić, tak, czy u takiej osoby zielonki faktycznie znowu zadziałają. I one znowu działają. Czyli generalnie, ponieważ chlorella zwłaszcza usuwa toksyny z organizmu, to nie dość, że ona usuwa te toksyny, to jeszcze powoduje, że w przypadku alkoholu widzisz alkohol, czujesz alkohol i zbiera ci na wymioty. W przypadku dymu papierosowego, jeśli ktoś chce zrobić sobie detoks od palenia, czyli nie palić, no to faktycznie dostaje po prostu takiego nie, ja nie chcę, nie mogę tego w ogóle wąchać. I podobnie ze słodyczami. I jeśli odpowiednio długo jemy zielonki w odpowiedniej ilości, bo tu jest bardzo ważne, jest porcjowanie tych zielonek, czyli doradca, bo tu musi być faktycznie doradca, osoba, która się zna na tym, ile odpowiednio zielonek dawać do jakiego schorzenia, albo taki cel, jaki sobie ustalimy. Na przykład ja nie chcę palić, tak? Albo na przykład nie chcę pić alkoholu, to wtedy ja ustalam dokładnie dawkowanie lub też moi ludzie ustawiają dokładne dawkowanie, no i wtedy idziemy do celu. No więc mamy cel, idziemy do sukcesu, zwykle osiągamy ten sukces. I to jest piękne.